Witam na kanale Zacny Umysł. Dzisiaj zajmiemy się obliczaniem obwodu deltoidu. Mamy takie zadanie. Dłuższe boki deltoidu mają długość 12 cm, a krótsze 8 cm. Oblicz obwód deltoidu. Narysujmy sobie nasz deltoid, opiszmy go jako AB. Może być D1, D2 przy okazji, chociaż to jest zbędne. I zapiszmy dane. A równa się 8 cm i B równa się 12 cm. I szukany obwód deltoidu. Zapiszmy sobie wzór na obwód. 2 razy A plus 2 razy B i podstawmy za A 8 cm, a za B 12 cm. Zapisujemy obwód równa się 2 razy 8 plus 2 razy 12. Wymnażamy. Obwód to się równa 2 razy 8 to 16 plus 24. Sumujemy. Obwód równa się 40 cm. Zapisujemy odpowiedź. Obwód deltoidu wynosi 40 cm. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania i kolejnych filmów. Na razie.